Z tej strony Junior z kanału Spinki Holland TV. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o numerze BSN, tak zwanym SOFI. Czym on jest i do czego służy. Także zapraszam. Yo. Chciałbym powiedzieć zagadkę. I sobie zatrzymajcie i napiszcie w komentarzu, co to jest. Także, co to jest? Siedzi w ciemności i pije krew. To jest tampon, moi drodzy. Numer BSN, tak zwany SOFI, jest to odpowiednik naszego polskiego NIP-u. Jeśli chcecie pracować legalnie w Holandii, musicie taki numer posiadać. Jest on niezbędny. Jak go wyrobić? Idziecie do urzędu pracy w Holandii i tam sobie go wyrabiacie. Jest wam potrzebny dowód osobisty, ważny minimum 3 miesiące. Jest jeszcze inny sposób, wyrabiają go wam agencje pracy i przeważnie w agencjach jest tak, że macie pierwszą wypłatę po 2 tygodniach, no i oni w ciągu tych 2 tygodni zabierają was do takiego urzędu i wyrabiacie sobie taki numer. Ja wyrabiałem go przez agencję pracy i dostałem go od ręki, ale pojechałem z gościem, który miał mi to załatwić on w zasadzie. A niestety musiałem sam gadać i gadałem tam z taką panią w urzędzie po angielsku i szczerze, jak na swój poziom, to się z nim dogadałem i załatwiłem sobie taki numer i dostałem go od ręki, także nie jest jakieś to trudne. Jeśli ktoś by chciał sobie samemu wyrobić, zostawiam wam tu screena z urzędami, gdzie można sobie taki numer wyrobić. A jest on niezbędny. Jest to jeszcze, podkreślę, że całkowicie za darmo.
Jest on ważny na całe życie i służy również do identyfikacji podatkowej, czyli wszystkie rozliczenia z podatku.
A dzisiaj Junior freestyluje, niczym się nie przejmuje, na biedę pluje. On tu dzisiaj kozacko rapuje, wjeżdża na bity, bo jest niesamowity. Wróciły sobie jakieś panie, Junior zaprasza je na oglądanie. Także yo, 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 to był freestyle od Juniora. Jak się wam podobał, też zostawcie łapeczkę. Wiem, żule, żule. Także pozdrawiam.
Zapraszam do opisu, tam macie mój Instagram. Także Pozdrawiam, yo.